Cześć, siemanko, z tej strony Ziomek. Dzisiaj będziemy grać w Brookhaven. No bo mi jakby Matix powiedział, że mam, żeby nagrać taki filmik, no to gramy w Brookhaven. Dobra, to już wbiliśmy w mapkę. Musiałem zrobić przerwę, no bo by się nudzili jakby nie zrobił. Będziemy mieli na przykład ten dom, postawimy. Ja bym chciał od was, żeby mi ktoś jakby przesłał Robuxy na moje konto Gównoxi. 1, 2, 3, 4. Dobra, wchodzimy. Ej, typie, jesteś moim fanem? Typie, jesteś moim fanem? Nie wiem, czy jest, ale uciekam od niego. Może jest. Dobra. Będziemy w Brookhaven. Nie wiem, co robić. Czy ja mam... Nie miałem zamkniętego domu, aha. <laughs> Nie, no bo nawet nie... Co mi się dzieje? Nawet nie zamknąłem. Dobra, znajdziemy sobie jakąś pracę. Dobra, będziemy mieli takie fury. Ale poczekajcie. Poczekajcie. Dobra, przepraszam, bo jakby wiecie, telefon dzwonił. Musiałam przerwać odcinek. My będziemy ogólnie pracować. Gdzie? Nie, no nie wiem. Gdzie możemy pracować? Będziemy pracować. Co to jest? Nie wiem. No i nie jadę tam. Ja wiem, gdzie będziemy pracować. Ja to wiem. Tylko... Nie, no dobra, na policji. Będziemy pracować na policji, albo nie, tam będzie więcej ludzi przychodzić, to wiem, gdzie będziemy jednak pracować. Policja to nie najlepszy zawód, ale spoko. A pod tym odcinkiem ogólnie ma być... Ile łapek w górę? Pomyślmy. 600... Nie no. 600 łapek w górę. Pod tym odcinkiem, a ogólnie w tym sklepie będziemy pracować. Da się w nim... Proszę pana, tu się da zatrudnić? Ty jesteś szefem tobie? Nie, tu się nie da zatrudnić. Myślałam, że się da. Ja nie chcę być przeciwko. Mogę być bankierem. A moje auto.
Będę bankierem. Bo ja tutaj będę pracował. Zatrudniamy się. Bank. W banku pracujemy. Specjalna karta do banku. I pracujemy. Kilka godzin po. Dobra, minęło już kilka godzin. Ogólnie jest 13. Musimy zobaczyć, co tam u banku. Nikt na razie się nie wkradł. Czy ktoś tam idzie? Nie wiem, ja tam auto zostawiłem, nie wiem. Muszę nawet sprawdzić. Muszę tu postać chwilę. Dobra, może sprawdzę w wentach. Pójdę tutaj. Nie, nie. Ktoś coś okradł? Nie no, dobra, idę. Już ogólnie skończyłem tą pracę. 14 kończę. Dobra. Jest 14. Można się przeteleportować? Nie da się. Dobra. I po co ja w ogóle jechałem tak? Objechałem całe miasto, jak mogłem od razu tutaj pojechać. Czy tutaj nie mam domu? Nie wiem. Tego to nie wiem. Dobra. Idziemy. Jedziemy. Gdzie? A tam mam dom. Spoko. Ja ogólnie nie umiem jeździć na telefonie. Ogólnie możecie mnie zapraszać do znajomych. Gównoksy 1, 2, 4. Zapraszajcie. Może przyjmę zaproszenie. Nie, pewnie przyjmę. To jest moja fanka. Czy to jest moja fanka? Dobra, ty chcesz być w moim domu? To ja cię jadą wezmę. No nie! Ej, to jest mój dom. Jakby co? Ja wam powiem, żeby nie ruszać mojego auta. Nie ruszajcie mojego auta. Czekaj, muszę ją... Czekajcie, muszę ją radą znieść. Radą. I jej nie. Jej nie wierzę, że będzie miała. Radą, dobra. Może dobrze wziąłem radą, ale nie jestem pewny.
Dobra. Jesteśmy w łazience, żeby nikt nie wchodził. A jak chcecie w Brookhaven być bez bielizny, to ja wam pokażę, jak to się robi. Jesteście w chłopięcych spodniach i musicie tutaj jest góra, przyjechać trochę na dół i na te spodnie kliknąć. No, właśnie, jesteście goli. Się myjecie. Dobra. Umyłem się. Umyłem sobie ręce. Też się ubierzemy w piżamę. Piżama, piżama. To będzie moja piżama. Halo? Nie wchódźcie. Tak, tak, to piżama. I ta. Jestem w piżamie. I teraz będziemy spali. Ja idę z tej strony, będę spał. Dobra. Idę spać. Nie chcę pizzy. Ja nową pizzę chcę. Ja nie chcę pizzy. Nie. To ja jestem nie śpię. Idę gdzieś indziej. Mhm. Dobra. Śpimy. Ja zaproszę do znajomych. Jak ona się nazywa? Ogólnie jak ona się nazywa, jak wygląda? Aha. Poszukamy. No tak. Dobra. Nie wiem, kto to jest. Tego się mnie nie pytajcie, bo nie wiem, kto to jest. Dobra. Przyjęła zaproszenie? Chyba przyjęła. Nie jestem pewny. A chyba przyjęła. Dobra. Nie wiem co. Dobra, będziemy się wgadać do kogoś domu. Muszę się zamaskować.
Dobra. I potrzebne rzeczy do włamywania. Jestem bankierem, się włamuję do kogoś domu. Aha. Pistolet i to. Dobra, idę. Otwieramy dom. I zamykamy. I idziemy się wkradniemy do naszej sąsiadki, która mi dała zaproszenie. Nie wiem, czy przyjęłem. Zadzwonimy. Chyba jej nie ma w domu, wam powiem. Ja się kiedyś wkradłem do domu. Ale w tym, Brookhaven. Można. Bo to trzeba cały czas wchodzić tam, wchodzić. Co wiem, w tych autach tak jest. Dobra, nie mogę wejść do nikogo domu. Mhm. Typ jest bogaty, może nie umie zamknąć domu. To by było dziwne. Ale nie mogę się do nikogo domu wkraść. Wkradłem się do typa domu. Dobra. Idę, żeby mnie nie zauważył. Dobra. Idziemy. Mhm. Gdzie jest jego safe? Chyba tam. Safe. Dynamit. Bierzemy. Hajs. Hajs się robię. Dobra. Chcę kliknąć to. No, kosi robię. Wolę to. Nie, dobra, nie chcę mi się do hajsu, ale okradłem jemu dom. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sayonara.